Pracowałem w tej firmie ponad 15 lat. Znałem ludzi, klientów, wszystkie systemy. Nie byłem może jakimś geniuszem, ale solidnym pracownikiem, zawsze swoje zadania dowoziłem. A wszystko zmieniło się, jak skończyłem 50 lat. Zacząłem słyszeć, nie nadążasz za młodymi, nie łapiesz nowych technologii. Na początku traktowałem to jako żart, ale z czasem zrobiło się to poważne. W ostatnim kwartale dostałem dwa nowe projekty. Zapowiadało się świetnie, ale po kilku tygodniach mi je odebrano. Bez słowa przekazali młodym. Powiedzieli, że ich tempo pracy bardziej pasuje do oczekiwań klienta. Wezwali mnie do HR-u i usłyszałem, może czas pomyśleć o odejściu i przekazaniu szansy młodym. Przez chwilę myślałem, że już się nie odnajdę, ale wtedy kolega polecił mi organizację, która pomaga pracownikom w takich sytuacjach. Rozmowy z nimi, konsultacje dały mi wiarę. Teraz wiem, że to nie ja byłem problemem, to system był problemem.
Jeśli czujesz, że twój wiek cię wyklucza, zgłoś się po pomoc. Masz prawo do równego traktowania.